My, którzy wszystko liczymy, Ciebie mamy za darmo. Dajesz nam siebie w całości i jesteś taki rozrzutny. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka.
Franiu ma wielu wspaniałych przyjaciół na czele z KIK Muza. Czytamy na stronie Gminy Pilzno. To prawda, mnóstwo osób przyszło do parku przy Sokole na charytatywny koncert uwielbienia dla Frania. Dzięki wielkiej mobilizacji i szczodrości mieszkańców udało się zebrać prawie 19 tysięcy złotych. Patronat nad wydarzeniem objął burmistrz Pilzna.
Myślę, że mieszkańcy miasta i gminy Pilzno po raz kolejny pokazują swoje serce, swoją dobroć. Dziękuję bardzo serdecznie przede wszystkim szkole KIK Muza za zorganizowanie po raz kolejny fantastycznej imprezy dla Frania Kudronia, żeby można go było wesprzeć w leczeniu rehabilitacyjnym. Powiem szczerze tak, naprawdę serce się raduje i jestem dumny z tego, że mieszkańcy miasta i gminy Pilzno tak włączają się w akcje charytatywne po raz kolejny pokazując swoje serce.
No, przygotowania do koncertu chyba rozpoczęły się z 3 miesiące temu. Wybieraliśmy repertuar, później okazało się, że chór mieszany z naszego kościoła parafialnego dołączy do nas, więc jakby to kolejne wyzwanie, coraz więcej osób do nas dołącza, więc naprawdę 3 miesiące ciężkiej pracy, no a ostatnie 2 tygodnie to już tak bardzo intensywnie. KIK Muza jako nasza placówka gra już koncerty charytatywne od wielu, wielu lat. Zagraliśmy już dziesiątki tych koncertów i no dzisiaj dla Frania, takiego trzylatka z Dobrkowa, graliśmy. Cały dochód z koncertu zostanie przekazany właśnie na leczenie, na rehabilitację dla niego. Chyba przyzwyczailiśmy nie tylko Pilzno, ale całą gminę Pilzna do tego, że jak robimy te koncerty, to one są bardzo takie żywiołowe i chcemy, żeby właśnie publiczność tak reagowała na to, co się dzieje na scenie. Prowadzimy ten koncert, staramy się prowadzić go bardzo luźno, żeby ten odbiór był taki właśnie luźny i myślę, że tym właśnie przyciągamy do siebie widzów.
Repertuar był dość szeroki. Właściwie to jest repertuar gospel, muzyki gospel, jak również muzyki kościelnej, który zagraliśmy w aranżacjach nowoczesnych bardziej. Kilka tytułów, może Oceany z tradycyjnych, Wszystko Tobie oddać pragnę, Abba Ojcze, coś co wszyscy znają. Także bardzo, bardzo, bardzo szeroki.
Wspaniały koncert charytatywny, który dzisiaj zagraliśmy my jako KIK Muza wspólnie razem z chórem miejskim.
Niesie ze sobą przesłanie, aby wielbić Boga w tym wyjątkowym dniu, wspaniałym dniu Bożego Ciała. Wierzę w to, że nasi widzowie dobrze się bawili, tak jak my na scenie. Dziękujemy wszystkim za to, że przyszli do nas, że nas wsparli. Mam nadzieję, że zobaczymy się niebawem znowu, słuchając wspaniałych takich pieśni mocno religijnych, bo tak jak wiemy, tak było. Kto zresztą był, to wysłuchał, a nie ma takich okazji więcej. To jest raz czy dwa razy do roku, gdzie właśnie możemy swoją wiarę zademonstrować.
Półtora godzinny koncert zorganizowany przez szkołę KIK Muza, przez pana Krzysztofa, a wraz z żoną Iwoną, którzy prowadzą szkołę, pokazują kunszt, profesjonalizm i możemy być dumni z tego, że dzieci z naszej gminy mają gdzie spełniać swoje talenty i pasje. Dlatego duży ukłon, duży szacunek za ciężką pracę, za to, co robią dla tych dzieci, dla swoich uczniów.
W koncercie Szkoły Muzycznej KIK Muza wystąpił gościnnie chór mieszany działający przy Domu Kultury w Pilźnie. W programie znalazło się mnóstwo atrakcji: stoiska z domowymi wypiekami, loteria fantowa, malowanie twarzy, warsztaty kreatywne i wiele innych.
Skończył się już niewoli stan. Alleluja, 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 alleluja.